Mamy dzisiaj wtorek, trzynastego sierpnia. Dzisiaj nietypowo łączymy się we wtorek, ale wspominałam Wam już tydzień temu na poprzednim live'ie, że jutro w środę nie mogę do Was przybyć z live'em, także mam nadzieję, że ta zmiana terminu nie jest dla Was jakimś zaskoczeniem i że pomimo e, zmiany terminu dołączycie do tego live'a. E, ja może na początek się przedstawię. Ja nazywam się Anna Turek, w internecie działam od dwunastu lat. Najpierw był to blog moim zdaniem kropka b, później kanał na YouTube od dziesięciu lat o tej samej nazwie. Teraz kanał przechodzi rebranding na ANNTU Lifestyle, a od półtora roku tworzę również markę biżuterii ANNTU, markę biżuterii z kamieniami naturalnymi, e, która ma nas obdarzać pozytywną energią. I właśnie dzisiaj o kamieniach naturalnych sobie porozmawiamy. Witam pierwsze osoby, które dołączają do live'a. Bardzo mi miło, e, bardzo się cieszę. Dajcie znać, czy mnie widać i słychać. E, Dajcie też serduszka, możecie również udostępnić tego live'a u siebie na stories. Będzie mi bardzo miło, wtedy więcej osób się dowie o tym, że rozmawiamy o kamieniach naturalnych, które mogą nam pomóc w życiu. Jeżeli nie możecie oglądać tego live'a na żywo, to oczywiście tak jak wszystkie poprzednie, również ten live postaram się zapisać zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie, także możecie sobie później do niego wrócić. I dzisiaj spotykamy się na live'ie po raz trzydziesty siódmy, także mam nadzieję, że jest ktoś oprócz mnie, kto był na wszystkich live'ach. Mam nadzieję, że macie już swoją poranną kawkę, moja już tutaj się studzi i mam teraz zamiar wspólnie z Wami ją wypić. Myślę, że ten live zajmie nam około dwadzieścia trzydzieści minut, także to jest idealny czas na wypicie porannej kawy. I dzisiaj na live'ie pokażę Wam też nowości, e, takie rzutem na taśmę, świeżutkie, cieplutkie, które już są w sklepie, w zakładce nowości możecie je znaleźć. Natomiast e, dzisiaj Wam je pokażę, bo dzisiaj łączą się właśnie z tematem naszego live'a, ponieważ jest tam nowy kamień, który właśnie też pomaga nam realizować marzenia. E, jest to kamień, którego jeszcze w ANNTU nie było, także tym bardziej fajna nowość. Ale do rzeczy. Jeśli chodzi o realizację pragnień, marzeń, naszych celów, to do stworzenia tego live'a, do przygotowania tego dzisiejszego live'a zainspirowały mnie również dwie książki. I może od tych książek zacznę. Dwie książki, które przeczytałam ostatnio, już Wam gdzieś może wrzucałam, chyba o tej coś wrzucałam na Insta. Dwunastotygodniowy rok oraz książka, którą prawie skończyłam, może dziesięć stron mi zostało, Obsesja albo przeciętność Grant Cardone. Obydwie właśnie o realizacji planów i celów, dlatego że jeżeli chcemy zrealizować nasze marzenia, to warto je zaplanować i warto się do tego przyłożyć. Książka dwunastotygodniowy rok opowiada o tym, że możemy rok podzielić na mniejsze fragmenty i realizować nasze cele szybciej i wydajniej. I również teraz kończą się wakacje, kończy się, nie, niebawem się skończy sierpień, czas urlopów i zacznie się nowy rok szkolny. Ja wiem, że to nie to samo co pierwszego stycznia, ale mimo wszystko ten nowy rok szkolny może nas skłonić do nowych początków, do wypisania nowych celów do zrealizowania.
A rok kalendarzowy zbliża się ku końcowi, już mamy drugą połowę roku, więc tym bardziej warto przyspieszyć, aby zrealizować nasze cele, nasze założenia. Tym bardziej, że zazwyczaj jak działamy pod presją, że jest już mało czasu, to działamy dużo bardziej wydajnie. Witam kolejne osoby. Ja wezmę sobie tylko łyczek kawy i zaraz przejdziemy do tych kamieni, spokojnie. Jeśli chodzi o kamienie, które mogą nam pomóc w realizacji naszych em, celów i naszych marzeń, to jest ich, e, ja chciałam dzisiaj z Wami omówić pięć, ale myślę, że jest ich dużo więcej. E, I mm, od wieków kamienie są wykorzystywane we wspieraniu nas w dobrym zdrowiu, w dobrej energii, w ochronie, a także właśnie w realizacji e, celów. I pierwszym kamieniem, e, który omówię, będzie fluoryt. Właśnie to jest nowy kamień, który pojawi się w ANNTU. E, jest to kamień klarowności i skupienia, jest także nazywany kamieniem geniuszu, dlatego że pomaga w nauce, w zapamiętywaniu, e, pomaga także w pracy nad celami i wzmacnia koncentrację. Więc jeżeli jesteśmy bardziej skoncentrowani, bardziej skupieni, to możemy lepiej realizować nasze cele, a tym samym spełniać nasze marzenia. No i jak jesteśmy tutaj przy fluorycie, to pokażę Wam te dwie nowości, które już są na stronie, w zakładce nowości je znajdziecie. Są to bransoletki szczęścia. Tutaj są z jednym kamieniem, czyli właśnie z fluorytem na czerwonej jedwabnej nici. Fluoryt może mieć różne wybarwienie. Może być bardziej fioletowy, bardziej niebieski, bardziej zielony. Także te kamienie mogą się różnić od siebie. Pokażę jeszcze na YouTubie. I tutaj mamy pojedynczy kamień. Ta bransoletka, tak jak wszystkie inne bransoletki szczęścia z jednym kamieniem, kosztuje czterdzieści złotych. A druga nowość e, łączy się też z kolejnym kamieniem, który również nam pomaga realizować plany i marzenia. To bransoletka z trzema kamieniami. Tutaj na środku mamy fluoryt, a po bokach są dwa ametysty. Ametysty są mniejsze, mają średnicę trzy milimetry, fluoryt ma średnicę cztery milimetry. Są to kamienie fasetowane o takich ściętych brzegach. One pięknie odbijają światło. O, może teraz na mojej głowie trochę gorzej z ostrością, ale może widać. Na stronie w sklepie znajdziecie zdjęcia na zbliżeniu. I te bransoletki z trzema kamieniami kosztują siedemdziesiąt złotych, bo jest tu więcej kamieni. To już również jest bransoletka szczęścia na jedwabnej nici. Zawiązujecie na siedem węzełków, myślicie życzenie i wtedy jak bransoletka się przerwie, to życzenie powinno się spełnić, a dodatkowo te kamienie mogą nas właśnie wspierać. Jak już zaczęłam tutaj o ametyście, to dlaczego ametyst pomaga nam realizować cele i marzenia?
Dlatego, że jest to kamień intuicji i transformacji. Oprócz tego, że mm, wspiera miłość, oprócz tego, że jest kamieniem zodiakalnym dla panny, to także mm, wspiera i wzmacnia naszą koncentrację i wspiera również intuicję, a intuicja też często pomaga nam podejmować lepsze decyzje i dzięki temu mm, możemy właśnie realizować nasze marzenia. Jeśli chodzi o ametyst, to w ANNTU znajdziecie także właśnie wspomniane przed chwilą przeze mnie bransoletki i naszyjniki dla zodiakalnej panny. O, i tutaj pokażę Wam dwie, pewnie je już dobrze znacie. Są to bransoletki z ametystem, a na środku jest jaspis. I te bransoletki dla zodiakalnej panny właśnie są w dwóch kolorach, na fioletowym i szarym sznurku makramowym. One mają zapięcia regulowane, także je nosimy już dłużej. Sznurek makramowy jest bardziej wytrzymały niż jedwabna nić, one się nie zrywają. Ja moje noszę już ponad półtora roku i nic się z nimi nie dzieje. A jeżeli takie sznurki Wam się ubrudzą, bo na przykład ten szary czasem ma tendencję do tego, że się brudzi, to w ANNTU znajdziecie także opcję wymiany sznurka i możecie e, skorzystać z tej usługi wymiany sznurka za dwadzieścia złotych, także wtedy możecie sobie odświeżyć swoją bransoletkę. Kolejny kamień, który wspiera nas w realizacji marzeń i planów, to szmaragd. Szmaragd przynosi szczęście w miłości, podobnie jak ametyst, ale także poprawia koncentrację na celu i działaniu, a także ma właściwości uspokajające, więc nie jesteśmy tacy zestresowani, pozwala nam się wychillować, właśnie skupić na celu i działaniu. I gdzie w ANNTU znajdziecie szmaragd? W biżuterii dla zodiakalnego byka. Tutaj jest bransoletka mm, dla zodiakalnego byka właśnie ze szmaragdem, takim pięknym zielonym, ale są też, jak dla wszystkich znaków, naszyjniki. I tutaj mam wersję srebrną, w kolorze srebrnym, to jest stal chirurgiczna i tutaj mamy, tu mamy szmaragd i tutaj, a dodatkowo mamy jeszcze, oj, się schowała, zawieszka z zielonym jaspisem. O, tak się prezentuje w całej okazałości. Jest to naszyjnik tego typu, co ja mam na sobie. Ja mam dzisiaj dla zodiakalnego barana, ale tak one wyglądają. One mają długość około czterdziestu czterech centymetrów, także do dekoltów w literę V idealnie wyglądają. I jest to stal chirurgiczna, która nie uczula. Oczywiście występuje w wersji kolorystycznej zarówno srebrnej, jak i w wersji kolorystycznej złotej, jeżeli wolicie złotą biżuterię. Jak do każdej biżuterii ANNTU dostajecie też karteczkę z opisem właściwości kamienia. Także e, szmaragd e, również będzie Was wspierał w koncentracji i działaniu. Kolejny kamień, który wspiera nas w realizacji marzeń i celów, to kryształ górski. Ja już przez kilka ostatnich live'ów dużo mówię o krysztale górskim, ponieważ jest to kamień wspierający każdą intencję, każdą manifestację, każdą afirmację, e, ale właśnie wspiera nas też w osiąganiu celów, ponieważ poprawia koncentrację. Ale będzie też miał dla nas działanie ochronne, wspierające, działa też jak tarcza odbijająca złe energie, także jest to bardzo wszechstronny kamień. I gdzie go znajdziecie?
Na przykład w biżuterii dla zodiakalnego koziorożca. E, tutaj mam bransoletkę taką zieloną i mamy tutaj e, kryształy górskie oraz zielony jaspis. E, te kryształy górskie mają takie wtręty i mogą być od białego do takiego bardzo ciemnego, także też mają różne e, zabarwienie, są fasetowane o ściętych e, bokach. Oprócz tego jeszcze kryształ górski występuje w kilku innych propozycjach ANNTU, na przykład w bransoletce dla zodiakalnego lwa razem z labradorytem. Tutaj mamy jaśniejszy ten kryształ górski, takie oponki mniejsze, także w biżuterii dla lwa, a także w biżuterii dla zodiakalnych bliźniąt, tutaj z czarnym agatem w komplecie. E, tutaj też takie małe oponki jak w biżuterii dla lwa. I, i, i gdzie jeszcze? No proszę bardzo, nie tylko bransoletki, nie tylko naszyjniki, ale także kolczyki. Kolczyki z kryształem górskim to są tej wielkości, co ja mam dzisiaj. Tutaj mamy kryształ górski i taką zawieszkę piórko. To są kolczyki wiatr. Jak sobie wpiszecie na stronie, na przykład przez lupkę, możecie szukać, wpisać kryształ górski na stronie antu kropka p l i tam znajdziecie całą biżuterię z kryształem górskim. Te kolczyki możecie kupić sami, same, ale także w zestawie z bransoletką dla zodiakalnego lwa. Jest taki zestaw e, i oczywiście karteczka z opisem właściwości kamieni. Kryształ górski pojawia się, moment, bo mi się schowały, także w nowościach, które poprzednio Wam prezentowałam na live'ie, czyli w bransoletkach Moc Kamieni, bransoletki szczęścia i tutaj mamy kryształ górski, czarny turmalin oraz cytryn. I te bransoletki znajdziecie na stronie w zakładce nowości właśnie w kolorze czerwonym i czarnym. To jest jedwabna nić i te bransoletki są bez zapięcia, je zawiązujemy, myślimy życzenie i jak bransoletka się przerwie, to życzenie powinno się spełnić. I jak tutaj wspomniałam o cytrynie, to cytryn również jest kamieniem, który wspiera realizację naszych marzeń. Już Wam o nim opowiem, tylko łyczek kawy, bo zaschło mi w gardle. Witam kolejne osoby, które dołączają do live'a. Ten live trwa już od godziny dziesiątej. Dla osób, które dołączyły później, będzie on oczywiście zapisany. Możecie sobie do niego wrócić. Jest to live trzydziesty siódmy. Wszystkie poprzednie trzydzieści siedem live'ów również jest zapisane zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie, bo spotykamy się w obu tych miejscach. No i teraz przechodząc do cytrynu. Ja o cytrynie też mówię dużo, ponieważ jest to kamień dobrobytu i bogactwa, ale także właśnie wspiera naszą kreatywność i postępowe myślenie, a także przyciąga powodzenie. No więc jak przyciąga powodzenie, to pomaga nam realizować nasze marzenia. Także mm, te nowości sprzed tygodnia, dwóch, tyle one są w ANNTU, również są wszechstronne, bo mamy tutaj i kryształ górski, i cytryn, a dodatkowo na ochronę czarny turmalin, więc te bransoletki jak najbardziej będą wspierać realizację naszych marzeń. A dzisiaj skupiamy się na premierowych nowościach, czyli na bransoletkach z fluorytem i ametystem. Pięknie się to mieni, do opalonej skóry będzie idealnie.
I tutaj mamy albo trzy kamienie, albo sam fluoryt. Jeżeli takiego kamienia Wam tylko brakowało w kolekcji, to sam fluoryt również jest. Także dwie nowości. Jak wejdziecie na antu kropka p l, to znajdziecie je w zakładce nowości. Przewincie pierwszą stronę na dół. One się gdzieś pojawiły na dole, dlatego że sklep układa to jakoś alfabetycznie według własnego klucza. Ja muszę troszkę posprzątać w tej zakładce nowości, ale nie zdążyłam zrobić tego przed live'em. Na szybko dodałam te produkty, żeby już były, ponieważ e, dzisiaj do końca dnia z kodem LIVE macie minus dziesięć procent na cały asortyment ANNTU oprócz kart prezentowych. To jest z okazji tego live'a, z okazji tego, że dzisiaj live jest innego dnia niż w środę, e, oraz z okazji premiery dwóch nowych produktów. Także minus dziesięć procent na cały asortyment ANNTU e, z kodem LIVE. I jeszcze Wam to e, później przypomnę. E, I ten kod obowiązuje do końca dnia, czyli do północy, do końca trzynastego sierpnia. E, a co dalej jeszcze z tymi kamieniami, które nas wspierają w realizacji marzeń? Jak z nimi pracować? No więc y, możemy je nosić cały czas ze sobą. Należy pamiętać o ich regularnym oczyszczaniu i ładowaniu. O tym był poprzedni live oraz o tym ostatnio poszedł do Was newsletter. Dla wszystkich osób, które się zapisały na newsletter, e, to dostały ostatnio e, właśnie wiadomość pierwszą. Nie, ale teraz na, nakłamałam. Przepraszam. Pierwsza wiadomość poszła o tym, jak wybrać kamienie dla siebie. Kolejna będzie o tym właśnie, jak oczyszczać. Także jeżeli jeszcze nie jesteście zapisani na newsletter, a ten temat Was interesuje, chcielibyście mieć to wszystko fajnie spisane, to zapiszcie się na newsletter ANNTU i wtedy raz w tygodniu będziecie dostawać taką merytoryczną porcję wiedzy o kamieniach naturalnych. E, obiecuję nie spamować. E, Jeżeli ktoś się zapisał i do tej pory dostał po kilka razy tą samą wiadomość, to przepraszam najmocniej, ale ja uczę się tego programu do wysyłania e, newslettera i czasem zdarzają mi się jeszcze jakieś początkowe wpadki. Natomiast jak zapisujecie się na newsletter, to również macie powitalny kod rabatowy. Nie mówię jaki, zapiszcie się, to, to go dostaniecie. I wtedy ten kod wpisujecie w koszyku i też macie rabat na zakupy. Więc tak, kolejny newsletter pójdzie o tym, jak oczyszczać i ładować kamienie. Pierwszy był o tym, jak te kamienie dla siebie wybrać. Ale do rzeczy. E, oprócz noszenia kamieni, oprócz tego, że je oczyścimy i naładujemy i nadamy im intencje, to mm, możemy z nimi pracować poprzez afirmacje. E, live o afirmacjach również był, także zachęcam do zerknięcia sobie na archiwalne live'y. No i teraz chciałam Wam podać przykładowe afirmacje, e, na przykład z fluorytem. Afirmacja dla fluorytu może być taka: mam jasność umysłu i skupienie na moich celach. Więc nosimy sobie biżuterię z fluorytem i powtarzamy taką afirmację raz dziennie albo dwa razy dziennie. Albo Kolejna afirmacja do pracy na przykład z ametystem to słucham swojej intuicji i z łatwością wprowadzam zmiany, które przynoszą mi korzyść. I też układamy sobie takie zdanie i powtarzamy je z taką wiarą, przekonaniem rano i wieczorem i wtedy mm, nasza podświadomość się programuje na spełnianie takiego zadania. E, chciałam Was zapytać, czy macie jakieś pytania odnośnie mm, tych kamieni, które dzisiaj omówiłam, odnośnie fluorytu, ametystu, szmaragdu, kryształu górskiego oraz cytrynu. Omówiliśmy dzisiaj pięć kamieni. Pokazałam Wam przykładowe produkty mm, ANNTU, w jakich je znajdziecie, ale jeżeli interesuje Was jakiś konkretny kamień, to pamiętajcie, że fajnie jest skorzystać z lupki na stronie ANNTU, wpisujecie nazwę kamienia i wtedy wyszukuję Wam wszystkie produkty mm, dla danego kamienia. E, mogą to być właśnie bransoletki zodiakalne, bransoletki szczęścia, naszyjniki, kolczyki. Także zerknijcie sobie koniecznie, jeżeli jakiś kamień Was interesuje. E, przypominam Wam również właśnie o nowościach, które dzisiaj mają swoją premierę, czyli o bransoletkach z fluorytem. E, jedna z samym fluorytem, druga z ametystem i fluorytem, bransoletki szczęścia. E, mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu i że je polubicie e, i że spodobają Wam się równie mocno jak mnie. Mają piękne pastelowe kolory, fluoryt, tak jak mówię, może mieć wybarwienie fioletowo-niebieskie, troszkę bardziej zielone, troszkę bardziej żółte, e, więc ym, zaznaczam, że te produkty, te bransoletki mogą się od siebie różnić. Ja tutaj akurat mam teraz y, przygotowane takie, gdzie ten fluoryt jest taki niebiesko-fioletowy, on ma mm, dwa kolory, ale y, będę Wam to jeszcze pokazywać. Mam też takie fluoryty bardziej żółte i bardziej zielone, e, także one mogą mieć różne wybarwienia. E, ceny podałam, kod podałam z kodem live dziesięć, nie live dziesięć, wróć, z kodem live, samo live, samo słowo live, e, macie minus dziesięć procent rabatu na całe zamówienie z ANNTU e, dzisiaj do północy. E, kolejny live za tydzień w środę o dziesiątej rano, także już dnia nie zmieniamy, za tydzień widzimy się w środę, dzisiaj wyjątkowo we wtorek. E, mam nadzieję, że ta zmiana dnia jakoś nie przysporzyła Wam dużo kłopotów. Mam nadzieję, że wspólnie ze mną wypiliście sobie e, pyszną kawkę, ja moją muszę dopić. Chciałam Was także e, zaprosić na tą drugą e, aplikację, mm, gdzie e, tworzę konto ANNTU. Ono nazywa się tak samo, czyli ANNTU Jewelry, ale na tej drugiej aplikacji będę wrzucać również materiały, których nie publikuję nigdzie indziej, ani na Instagramie, ani na YouTubie. Takie story time o różnych aspektach prowadzenia e, marki biżuterii, o różnych przygodach, jakie mam z tym związanych. Także jeżeli interesuje Was poznanie e, takiej historii prowadzenia e, marki ANNTU od kuchni, to serdecznie Was zapraszam na tą drugą aplikację, której nazwy podobno tu nie wolno wymawiać. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, ale wszyscy wiemy, o co chodzi.
E, także to już chyba wszystko, co chciałam Wam e, powiedzieć na dzisiejszym live'ie. Bardzo mi było miło, że spotkaliście się ze mną na porannej kawie. Przypominam o kodzie LIVE, który daje minus dziesięć procent na e, zamówienie w ANNTU. Przypominam o newsletterze, zapisujcie się, bo wysyłam właśnie merytoryczne informacje na temat kamieni naturalnych. E, pierwszy e, mail był na temat tego, jak wybrać kamienie dla siebie, a kolejne będą właśnie o oczyszczaniu, o ładowaniu, o afirmacjach e, i o różnych em, zastosowaniach kamieni naturalnych. Także bardzo Wam dziękuję, życzę Wam miłego, pięknego, słonecznego dnia i widzimy się za tydzień w środę, jak zwykle o dziesiątej rano. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa! Kasiu, no yy, napiszę Ci w wiadomości prywatnej, jak to której aplikacji nie wolno wymawiać. Tej drugiej prosto yy, z Chin, na T.